Wyłącz wszystkie powiadomienia. Powiadomienia z telefonu, z różnych aplikacji, które przychodzą, WhatsApp, Messenger, S M S, jakieś wibracje i telefon po prostu, ktoś do ciebie dzwoni, Telegram, Facebook, LinkedIn, YouTube, to wszystko powinno być absolutnie wyłączone. Do momentu, kiedy decydujesz, że będziesz się tym zajmować. I ja zrobiłem w życiu kilka takich eksperymentów, to znaczy już chyba z rok albo dwa lata temu, nie pamiętam dokładnie, ale to było naprawdę dość dawno, wyciszyłem wszystkie powiadomienia. To znaczy nawet w sytuacji, w której mam włączony dźwięk w telefonie, mogę usłyszeć tylko dwa dźwięki. Dźwięk dzwoniącego telefonu i S M S-ów. Wszystkie inne aplikacje, no jeszcze Telegram, ale tu bardzo mało u mnie się dzieje, ale wszystkie inne aplikacje są na stałe wyciszone, powiadomienia z ekranu są zlikwidowane. To znaczy ja nie widzę, co tam się dzieje. Mogę tam zajrzeć tylko w czasie, kiedy mam na to dedykowany. W każdym innym momencie mój telefon milczy. Natomiast kiedy zajmuję się jakimiś kluczowymi sprawami, strzelam, analizuję umowę, albo yy, odpisuję na maile, albo prowadzę jakieś spotkanie na Teamsach, to wtedy mój telefon jest wyciszony, wyłączony i najlepiej jeszcze, nie zawsze to robię, ale bardzo często odwracam go ekranem w dół, żebym nie widział, że ktoś dzwoni, że ktoś napisał es em es a, żebym nie słyszał, że cokolwiek tam się dzieje. Dlaczego? Bo mogę wtedy utrzymać pełne skupienie na pracy. A gdy skończę tę pracę wymagającą skupienia, wtedy włączam telefon, włączam dźwięki, mogę pooddzwaniać, poodpisywać. No a gdy mam dedykowany czas na, na przykład na LinkedIna, żeby tam jakąś korespondencję biznesową poprowadzić, to zajmuję się LinkedInem. W każdym innym momencie wszystko jest wyciszone, wyłączone i ty, jeżeli dostajesz różne powiadomienia, jeszcze nie masz wyciszonego telefonu, nie masz wyciszonych aplikacji, to zatrzymaj to nagranie i zrób to teraz.